Witam Was na kanale Gotuj z Maszką. Zobaczcie, jakie dzisiaj będziemy robić pączki. Zapraszam do oglądania. Będziemy dzisiaj robić pączki, dlatego że za dwa dni już będzie dzień pączka, także proszę próbować z przepisem moim. To jest bardzo prosty. To jest tak, ciepłe mleczko podgrzałam, dwieście dwadzieścia miligramów, cukier, mąka, masło, drożdże suche, cukier waniliowy i dwa jajka. Na początku my weźmiemy do naszego mleka ciepłego, wsypujemy dwie łyżeczki cukru i drożdże. I dobrze wymieszać. Drożdże z mąką trzeba zostawić na siedem minut i zostawiamy na bok. Teraz my do naszej mąki dodajemy cukier, cukier waniliowy i szczypta soli. I to dobrze wymieszać. Masło teraz trzeba roztopić, tak żeby było takie lejące. Jajka powinny być w pokojowej temperaturze, nie z lodówki. Teraz roztopię masełko i do Was wracam. Masło już mamy roztopione. Drożdże zobaczcie, jak już wyrosło nam. Ładnie. Teraz robimy sobie taką właśnie po środeczku dziureczkę. I będziemy wbijać jajko. Pączki ja mieszam rękami, nie mikserem. Masło. I wlewamy tu drożdże. I mieszamy. Ładnie wszystko ręką mieszamy. Przepis jest naprawdę bardzo prosty. Mąkę sobie tutaj przygotowałam. Jak coś, to dodamy troszeczkę, podsypiemy sobie. Bardzo ładnie się klei. I dobrze wymieszać. Zobaczcie, ani się kleje. Bardzo fajne, mięciutkie.
I mieszamy tak siedem minut. Wymieszane ciasto dobrze. Zobaczcie, jakie mięciutkie. Wstawiamy do miseczki i przykrywamy folią spożywczą na godzinę czasu w ciepłym miejscu. I ciasto już po godzinie. Zobaczcie, jak nam wyrosło. E, teraz tak, nastawcie już olej do grzania, żeby się grzał. Właśnie już tutaj mam, już się grzeje. Piękne ciasto nam wyszło. I rzucamy. Ślicznie wyrosło. Przepis, jak widzicie, piękny. I będziemy, może sobie na pół przekroimy. Pokażę Wam dlaczego, jak ja będę robić. Wstawimy tutaj i będziemy taczać. Możemy troszeczkę podsypać mąką. Nie za dużo. I pokażę, jak ja będę robić. Leciutko jeszcze. Raz, w drugą stronę. Tak, żeby nie były za grube. My będziemy robić tutaj trzy pączki. Zobaczcie, ja Wam pokażę. Taki właśnie lekki sposób sobie naciskamy. I trzy. Teraz ja wstawiam. Będę robić dzieciom z czekoladą.
Sobie wezmę bliżej. Czekolada, Nutella, może być, co wasze dzieci lubią. I my te trzy pączki robimy w taki sposób. Przykrywamy i widzimy, gdzie są, mamy pączusie. I robimy coś takiego. I tak nasze pączki będą wyglądać. Zostawiamy je na chwilę. Do wyrośnięcia jeszcze chwilkę. Następny też mamy roztoczony. Zrobimy sobie kółeczka. I dajemy czekolady. I przykrywamy, tak jak pokazywałam. Widzicie, widać, gdzie są czekolada. Nasze pączki od razu są nadzieniem. I mamy sześć pączków. I wrzucamy nasze pączusie. Wrzucamy trzy, nie wiem, jakie wyrosną. Lepiej, żeby oni mieli więcej miejsca. Można jeszcze jeden dorzucać.
I nasze pączki już usmażone. Przygotowałam sobie właśnie talerzyczek z papierem i wstawiamy na papier. I wrzucamy następny. Na usmażone pączki posypujemy cukrem pudrem. Można zrobić lukier, ale z czekoladą nie będę dawać już nic słodkiego, tylko posypiemy cukrem pudrem. I chciałam pokazać, jak wyglądają pączki w środku. Pulchne takie, upieczone, zobaczcie. Ciasto jest niesamowite, mięciutkie. Mm, idealne. Także próbujcie z przepisem Gotuj z Maszką.